Aktywność zawodowa po emeryturze. Dla wielu osób emerytura to czas na zasłużony odpoczynek. Inni z kolei wolą kontynuować aktywność zawodową. W Unii Europejskiej pięćdziesiąt sześć procent osób prowadzących działalność gospodarczą kontynuuje pracę po osiągnięciu wieku emerytalnego według danych Eurostatu. Odsetek emerytowanych pracowników z kolei wynosi dwadzieścia cztery procent. Szwecja ma zdecydowanie najwyższy wskaźnik przedsiębiorców pracujących na emeryturze wynoszący dziewięćdziesiąt osiem przecinek cztery procent. Wskaźniki te w Finlandii i Irlandii są również wysokie, bliskie dziewięćdziesięciu procent. Z kolei w Hiszpanii i Grecji zdecydowana większość woli odpoczywać na emeryturze. W tych krajach jedynie jedna piąta przedsiębiorców pozostaje aktywnych zawodowo po emeryturze. W niektórych krajach zatrudnieni emeryci pracują tyle samo lub więcej godzin niż młodsi pracownicy. W Bułgarii oraz w Grecji pracują średnio prawie czterdzieści godzin tygodniowo. Niemniej jednak większość emerytów, którzy nadal pracują, preferuje pracować w niepełnym wymiarze godzin. W jakich zawodach emeryci najczęściej pracują po osiągnięciu wieku emerytalnego? Odsetek ten jest najwyższy wśród menedżerów, gdzie wynosi czterdzieści przecinek jeden procent. Wynosi tyle samo wśród wykwalifikowanych pracowników rolnictwa, leśnictwa i rybołówstwa. Odsetki pracujących emerytów są także wysokie wśród sprzedawców oraz pracowników technicznych.